Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak pobrać datę i godzinę zapisu danych w komórce. Jeżeli wpiszę jakiś tekst w komórce A cztery, to chciałbym, aby w komórce B cztery pojawiła mi się data i godzina. Wykasujmy to i zaczynamy. Komórka B dwa równa się, wykorzystamy w tym celu funkcję I F S. Otwieramy nawias, to są warunki. Pierwsze, co chcę sprawdzić, to chcę sprawdzić, czy w komórce A dwa mam wpisaną nazwę zlecenia. Czyli chcę sprawdzić, czy ona jest pusta, bo jeżeli jest pusta, to nic nie zwracam. Nie zwracam żadnej godziny ani niczego, ale jeżeli jest zapisana, jeżeli właśnie pojawił się tam tekst, to chcę, aby mi zwrócił godzinę, datę i godzinę, kiedy ten tekst został tam wpisany. Czyli A dwa, sprawdzam, czy jest puste. Jeżeli jest puste, to dalej zwracam puste. Nic nie zwracam tak naprawdę. Pustą komórkę. Następnie sprawdzam, czy B dwa, czyli komórka, w której będziemy zapisywali datę i godzinę, czy też jest pusta. Jeżeli jest pusta, nie było tam jeszcze nic zapisane, to chcę, aby arkusz zwrócił mi datę i godzinę. Wykorzystam do tego funkcję now. Ok, ale co w przypadku, gdyby komórka B dwa była już zapisana? Wtedy, wtedy chciałbym właśnie zwrócić wartość z komórki B dwa, czyli datę i godzinę, która tam już jest zapisana. Jak to sprawdzić? Mogę napisać warunek logiczny, prawda lub fałsz. Prawda, czyli jeżeli zawiera się, zawierają się tam jakiekolwiek dane. Jeżeli w komórce B dwa zawierają się jakiekolwiek dane, czyli prawda, to zwracam wartość z tej komórki B dwa. Naciskam Enter. Jak widzicie, dostałem błąd. Błąd pojawił się z tego powodu, że mam funkcję wpisaną w komórkę B dwa i chcę wywołać obliczenia na komórce B dwa dodatkowo, czyli jakby na samej sobie chcę wykonać jakieś obliczenia. No, arkusz kalkulacyjny w tych ustawieniach, które są domyślne, nie pozwala na to, dlatego musimy przejść do plik, ustawienia arkusza kalkulacyjnego, przepraszam, wchodzimy w zakładkę obliczenia i włączamy obliczenia iteracyjne. Tutaj ustalamy sobie maksymalną liczbę iteracji na jeden. Tylko raz chcemy, aby arkusz nam odświeżył. E, mi tutaj znikło zapisz ustawienia, ponieważ mam powiększony ekran. Klikamy zapisz ustawienia. I teraz dostaliśmy datę i godzinę.
Jeżeli dostalibyście jakąś liczbę typu na przykład zero albo jakieś jeden, dwa, trzy, osiem przecinek piętnaście, to pamiętajcie, aby wejść w formatuj, liczba i sformatuj jako data i godzina. Ta data jest zawsze liczbą, pamiętajcie o tym. Dostaliśmy to, dostaliśmy rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty dziewiąty z tego powodu, że mieliśmy wpisany już tutaj tekst. Przeciągnijmy tą formułę w dół i zobaczmy, co się stanie, kiedy wpiszę nowe zlecenie. Nowym zleceniem będzie zaprojektowanie grafik do social media. Kiedy nacisnę teraz Enter lub wyjdę z tej komórki, pojawia mi się data i godzina, o której wpisałem to zlecenie. Co w przypadku, jeżeli się pomyliłem lub chcę napisać inne zlecenie? Na przykład chcę go rozbudować, że dla hotelu Zefir. Zobaczcie, data i godzina się nie zmieniła. I właśnie o to nam chodzi. Chodzi nam o to, żeby zapisać datę pierwszego zlecenia. Chciałbym jeszcze pokazać Wam, jak w komórce D cztery zapisać datę, w której osoba, jakaś osoba wybierze to zlecenie i zacznie je realizować lub przypisze sobie do realizacji. Wykasuję to. Wchodzimy do D cztery, piszemy znowu ifs. Sprawdzamy, czy komórka C cztery jest pusta. Jeżeli jest pusta, to nie podajemy daty i godziny, więc zwracamy pustą komórkę, nic nie zwracamy na dobrą sprawę. Następnie sprawdzamy, czy D cztery, czy tam już znajduje się jakaś data i godzina. Sprawdzamy też, czy jest pusta. Jeżeli jest pusta, to zwracamy datę i godzinę funkcją now. Kolejny jest, teraz sprawdzamy, czy są tam jakieś dane. Są jakieś dane, prawda? Zwracamy wartość z komórki D cztery. Na razie nic nie mamy, ale kiedy wybierzemy sobie osobę, pojawi nam się data i godzina. Co w przypadku, jeżeli te zlecenie chciałbym przypisać do innej osoby? Jeżeli zmienię w taki sposób, jak widzicie, data i godzina zostaje. Sposobem na to jest skasowanie C cztery, znika nam data i godzina i wybranie jeszcze raz Grzegorza Milińskiego, pojawi nam się nowa data, nowa godzina. W ten oto sposób przypisaliśmy datę wpisania nowego zlecenia oraz datę i godzinę przyjęcia zlecenia przez pracownika. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten filmik. Zapraszam na moje inne poradniki na temat Google Sheets, WordPressa i programowania. I do zobaczenia.